Witam w drugiej części poświęconej rewolucji w Libanie, a de facto samemu Libanowi. Tym razem poopowiadamy sobie o systemie politycznym. Sporo danych, które tutaj będzie zawarta, jest danymi wikipedycznymi, jest danymi, które możecie znaleźć także na Pulsie Lewantu. Nie jest to nic niezwykłego, nic specjalnego, ale musimy to przerobić. Ale jeśli ktoś posiada wiedzę o tym podziale, może pominąć cały ten odcinek, a jeśli ktoś woli czytać niż oglądać, też jak najbardziej, mówię, bez problemu znajdzie materiały. Więc system libański to jest tak zwana demokracja konfesjonalna. Konfes, znaczy konfesjonalna od słowa konfes po angielsku, przypisanie, konfes to jest przypisanie, znaczy nie przypisanie, siebie przypisanie. Boże, wyleciało mi ładne słowo, musiałbym zajrzeć do Google Translate'a, tak? Natomiast chodzi o to, że każdy deklaruje się pod daną grupą etnoreligijną bądź etniczną. Na podstawie tego następnie jest wytworzony system nieproporcjonalny, bo w Libanie nie mówimy o tym, gdyż ta proporcja jest mocno zaburzona. Inaczej, jest proporcjonalny, ale nie jest proporcjonalny w znaczeniu perfekcyjnym. Tak więc w Libanie występuje parlament 120-osobowy i wewnątrz tych 128 osób mamy 50% zagwarantowane dla chrześcijan i 50% dla muzułmanów, w tym druzów, ale pamiętajcie, że Druzowie nie są muzułmanami, muzułmani ich nie uznają za muzułmanów, a druzowie nie chcą być nazywani muzułmanami, to jest oddzielna grupa religijna. Ale jeśli spojrzeć na ich wyznania, wychodzi, że prawdopodobnie najbliżej jest im muzułmanom, ale oni czerpali z chrześcijaństwa, i z judaizmu, i z wierzeń jakichś tam starych mezopotamskich, to jest mieszanka wszystkiego. Więc ja będę się posiłkował notatkami, ja większość tych danych znam, ale nie chcę popełnić głupiego błędu, a po drugie nie chcę się męczyć w zapamiętywanie wszystkiego, więc ja widzę, że na początek poszli mi chrześcijanie. Maronici posiadają 34 miejsca, prawosławni 14, następnie mamy katolików 8, potem mamy Ormian i tu bardzo ciekawe, mamy podział między Ormianami katolikami i prawosławnymi. Prawosławnym przypada 5 miejsc, katolikom 1, ale pamiętajcie, że jednak Ormianie, u Ormian najważniejszy jest ten aspekt narodowy. Ta kwestia religijna jest drugorzędna, ale ze względu na te podziały religijne wewnątrzlibańskie dokonano rozbicia na katolików i prawosławnych. Mamy też protestantów, albo jedno miejsce zagwarantowane protestantom, już chyba wspomniałem o tym, jedno miejsce dla innych mniejszości chrześcijańskich, Syriacy, Chaldejczycy, Asyryjczycy, Koptowie. U muzułmanów sytuacja jest nieznacznie prostsza, mamy sunnitów i szyitów, obu tym grupom przypada po 27 miejsc, mamy alawitów, 2 miejsca i druzów 8. Jak widzicie, jeśli spojrzymy w inny sposób, czyli nie tym podziałem, tylko ogólnie kto jaką ma się, to będzie Maronici 34 miejsca, potem sunnici, szyici po 27 i potem prawosławni 14 i po 8 druzowie i katolicy. Ale tutaj jest pewna zagwozdka. Partie są zafiliowane religijnie. Zazwyczaj.
Ale w takim systemie jest ogromny problem, żeby funkcjonowała partia ideologiczna. Dlaczego? Gdyż z bardzo prostego powodu. Musicie wtedy do tej partii wepchnąć osoby różnych wyznań pod dany okręg. Czyli macie okręg przykładowo, gdzie może być dwóch sunnitów i jeden katolik, przykładowo. I wy, nawet jeśli macie ideologicznie na przykład prawosławną osobę, która lideruje, albo szyitę, mówię, partia komunistyczna, czy jakakolwiek inna partia, która nie obraca się wokół tej, albo przynajmniej próbuje nie obracać się wokół tych afiliacji religijnych. Musicie wtedy wepchnąć dokładnie dwóch sunnitów i jednego katolika na taki okręg. Pewnie taki nie istnieje, ale mówię hipotetycznie. Zauważacie, jak wiele patologii to rodzi i uniemożliwia systemowi transformację w taką w miarę zdrową, bardziej ideologiczną demokrację, bo w Europie mamy partie afiliowane różnym podejściem, jak ma funkcjonować państwo. W Libanie de facto nadal mamy partie, które działają w interesie danych grup religijnych, które są jasne i oczywiste. Nie chodzi o to, że u nas oczywiście nie ma, że partia działa w interesie kogoś, ale te grupy wpływów są znacznie bardziej zawoalowane. Nie widać ich tak wprost jak w przypadku Libanu. A skoro już przy okręgach. Nastąpiła kilka lat temu bardzo ważna zmiana, mianowicie z okręgów większościowych Liban przeszedł na okręgi proporcjonalne. Co to oznacza? Mianowicie, jeśli mieliście przykładowo okręg, gdzie było, wróćmy do tego przykładu, dwóch sunnitów i jeden katolik, partia, która wygra, zgarnia w tym okręgu wszystkie miejsca. Tak. Czyli jeśli mamy sunnicką partię, która jest partią sunnicką, bo jeszcze raz, masło maślane, podkreślmy to, sunnicka partia, która działa w interesie sunnitów. I ona z tego okręgu startuje. No i wygrywa, no bo sunnitów jest więcej. Następuje paradoks, ona musi mieć katolika, no bo inaczej tego miejsca nie będzie w stanie wypełnić. I następuje niesamowity paradoks. Nawet jeśli jest partia ewidentnie nakierunkowana na jakąś grupę, i tak musi wziąć tego katolika i go przepchnąć. Z jednej strony, tutaj musimy spojrzeć głębiej na tą sprawę. Z jednej strony faktycznie jest to kuriozalne, ale z drugiej strony wymusza nawet na tych partiach mocno stronniczych, no, mocno przypisujących się pod daną grupę, wymusza, aby jednak otworzyły się na inne grupy religijne. Przejście na system proporcjonalny sprawiło, że każda partia zaczęła funkcjonować już bardzo mocno w swoim interesie i nie widziała żadnego celu, aby taka sunnicka partia, by mieć u siebie katolików. Katolicy swoja partia, sunnici swoja. Jesteś prawosławnym? Elo. Nie masz żadnego wpływu. Znaczy możesz oczywiście głosować. Możesz. To może być też sytuacja, w której głosami prawosławnych przejdzie jakiś katolik, który na przykład przychylnie patrzy na prawosławnych. Tymi głosami właśnie prawosławnych, więc można działać. Oczywiście to jest tylko hipotetyczny jakiś, wiecie, teoretyzowany przykład. Chodzi o samo zrozumienie, że to, że mamy wtedy jednego katolika, nie oznacza, że sami katolicy głosują. Mogą głosować też prawosławni i delikatnie przesunąć ten ciężar władzy. Tylko to wszystko jest takie nie do końca, wydaje się, sprawiedliwe.
Albo w takiej sytuacji katolicy mogą być zdenerwowani, no bo skoro większość katolików głosowała na tego katolika głosami prawosławnych, mniejszość katolicka, w sensie mniejszość tych katolików, która głosowała na kandydata bardziej neutralnego i głosami prawosławnych on przeszedł, ta większość katolicka będzie się denerwować, że ich kandydat nie przeszedł głosami mniejszości prawosławnej. I to się dzieje w Libanie de facto. Takich oskarżeń tego typu jest sporo. Różne strony na różnym poziomie się oskarżają, w sensie ludzie, o, oni przegłosowali nam kogoś. Rodzi to mnóstwo problemów i tylko zwiększa brak zaufania i poczucie odosobnienia, oddzielenia od pozostałych grup. Plusem przejścia na okręgi proporcjonalne jest pojawienie się partii, może nawet nie partii, tylko niezależnych kandydatów. Czyli na przykład są katolicy, jest katolik, który nie identyfikuje się z żadną partią i on startuje ze swojego ramienia i ma po prostu poparcie lokalnej społeczności. Taka sytuacja może mieć miejsce. Czy miała często? Tyle co wiem, na 128 kandydatów w ostatnich wyborach przeszedł chyba jeden kandydat niezależny. Jeden. Koniec. Albo dwóch, dobrze. Ale tyle co pamiętam, jeden i on też nie jest taki do końca niezależny. Więc sami widzicie, że jest to zagmatwane i żadne rozwiązanie nie wydaje się takie proste i oczywiste. No bo jednak ten podział konfesjonalny, on nie wziął się z niczego. On oczywiście trwa od 1943 roku. Mówię, historia, będziemy o niej zaraz mówić. I on miał zapewnić bezpieczeństwo każdej grupie religijnej. Co ciekawe, on działał przez bardzo długo. Działał nawet całkiem dobrze. Do czasu wybuchu wojny domowej. Więc on miał swoje wzloty i upadki, ale powiedzieć, że kompletnie nie działał w warunkach bliskowschodnich, nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, że można tak powiedzieć, bo Liban jednak stał się najbogatszym państwem Bliskiego Wschodu, oczywiście przez swoje, ach, fenickie powiedzmy, umiejscowienie. Ale no, musiało coś nastąpić w tym kraju, musiały wystąpić warunki, które pozwalałyby na rozwój. Co z tego, że masz dobre położenie? Nie każdy kraj, który znajduje się na szlakach handlowych, głównie mówimy o XX wieku, kiedy te szlaki mocno zmodyfikowały się, zglobalizowały się i powstały całkiem nowe drogi docierania, nowe szlaki po prostu powstały i te stare zaczęły się delikatnie zacierać, mam tu na myśli chociażby właśnie ten fenicki. Więc Liban musiał wytworzyć pewne uwarunkowania polityczne, w których banki, instytucje międzynarodowe, korporacje, bla bla, zależy od okresu, tak czy mogły działać w Libanie. Mimo że i tak nagrałem i przygotowałem całkiem sporo materiału, informacji odnośnie systemu politycznego, stwierdziłem w trakcie już robienia animacji po nagraniu, że przydałoby się dorzucić jeszcze coś dla wyjaśnienia, dlatego tutaj przedstawiam Wam mapę okręgów wyborczych. Tych okręgów jest 5, natomiast one się dzielą potem na jeszcze mniejsze, chyba bodajże na dystrykty, no ale już nie będziemy wchodzili tak głęboko, gdyż no, nie ma sensu to, bo i tak prawdopodobnie 90% takich rzeczy nie zapamiętacie. Chodzi, aby mieć ogólną wiedzę i ogólne pojęcie, jak to działa. Więc jeszcze raz, parlament libański składa się ze 128 deputowanych.
Po 64 dla muzułmanów, w tym druzów i 64 dla chrześcijan. Dalej wewnątrz to wygląda tak, że mamy 34 maronitów, 14 prawosławnych, 8 katolików, 6 Ormian. Natomiast tutaj jest takie drobne rozróżnienie, ja już tego nie pokazywałem na mapie. 5 prawosławnych i 1 katolik, 1 protestant i jedno miejsce jest zagwarantowane dla innych chrześcijan, czyli Syriaków, Chaldejczyków, Asyryjczyków, powtarzam się pewnie. Wśród muzułmanów to wygląda tak jak widzicie, 27 szyitów, 27 sunnitów, 8 druzów i 2 alawitów. Pierwszym dystryktem, który wam pokazuję, jest północny Liban. Przypada do niego 28 posłów, 11 przypada sunnitom, 9 maronitom, 6 prawosławnym i 2 alawitom. To jest jedyny dystrykt, w którym zobaczycie, czy okręg, no już nie będę wchodził, rejon, w którym jakiekolwiek miejsca przypadają alawitom. Sporo prawosławnych, sporo maronitów. Jak zwrócicie uwagę, bliżej Trypolisu zaczynają się pojawiać prawosławni i tam na północy, w Akkarze, pewnie to już kojarzycie, ten region, on jest wymieszany. Ja tam jeździłem trochę, więc wioski były bardziej prawosławne, miasto trafiło się, ja je opisałem, zapomniałem nazwę, było bardziej maronickie, ale tam to płynnie przenika, te granice nie są takie silne. No ale ogólnie północ jest zdecydowanie bardziej sunnicka. Kolejnym dystryktem są Góry Libanu, tam przypada 35 posłów. Najważniejszy dystrykt, największy, najgęściej zaludniony także, 19 przypada maronitom, najwięcej 5 druzom, to są jak widzicie Góry Szuf i rejon Alej. Alej jest uznawany za największe w ogóle miasto druzyjskie na świecie. 3 miejsca przypada prawosławnym, 3 miejsca przypada szyitom. To też warto dodać, bo w Bejrucie za chwilę zobaczycie, przypada tylko 2 miejsca szyitom, a 3 przypadają tutaj. Jedno będzie wpadało szyitom, jeśli dobrze pamiętam, w Dżbejlu, Byblos, i te dwa pozostałe z tych trzech to właśnie jest południe Bejrutu. To de facto jest nadal Bejrut, ale pod kątem okręgów wyborczych zostało to już przypisane do tych gór Libanu. Następnie mamy 2 miejsca dla sunnitów, to już raczej na południu bliżej Sajdy. 2 miejsca dla katolików i jedno dla Ormian. Dolina Beka, geograficznie największy okręg wyborczy, zdominowany przez szyitów. Z 23 miejsc przypada im 8, następnie sunnici, głównie z Arsalu i następnie z południowej części Doliny Beki mają 5 miejsc. Katolicy 3, to jest głównie Zachle. Maronici kolejne 3 miejsca, tutaj jest wymieszane trochę w okolicy Zachle, trochę w północnej części Doliny Beka, prawosławni 2 miejsca, oni się tam mieszają z katolikami i maronitami, następnie Druzowie jedno miejsce z południa Doliny Beki i Ormianie jedno, czyli miasto Anjar. W Bejrucie, w stolicy, 6 miejsc przypada sunnitom, zdecydowanie najwięcej, nie wiem czy tak powinno być, bo to jest jednak kontrowersyjna decyzja, bo w górach Libanu, jak mówiłem, te 3 miejsca mamy dla szyitów, z czego 2 właśnie podlegają de facto koło Bejrutu i w momencie, i teoretycznie można to właśnie traktować, że są to miejsca, które by przypadły wtedy w samym Bejrucie szyitom. Ale aż taka dysproporcja między sunnitami i szyitami w Bejrucie, czyli 6 miejsc dla sunnitów i 2 dla szyitów, wydaje się no taka dosyć dziwna w momencie, kiedy szyitów jest więcej w Bejrucie po prostu. Następnie mamy 4 miejsca dla Ormian, z czego właśnie z tych 4 tutaj jedno będzie przypadało katolikom, ale jak już mówiłem, powtórzę się, wśród Ormian nie ma to dużego znaczenia. Ten podział etnoreligijny jest, uwzględnia Ormian w tym ich wewnętrznym podziale między katolików i prawosławnych, natomiast nie przekłada się na, albo za bardzo się nie przekłada na politykę. Dwa miejsca mamy dla prawosławnych, jedno miejsce dla druzów, jedno dla katolików, jedno dla maronitów, jedno dla protestantów i inne dla innych mniejszości chrześcijańskich. W Bejrucie chrześcijanie oczywiście są wymieszani, oni stanowią jedną papkę. Wyjątkiem są faktycznie Ormianie, oni mają te swoje dzielnice Burj Hamud i Dżemajazę. Pozostali chrześcijanie raczej zamieszkują spójnie. No i ostatnim rejonem, który zostawiłem, to jest południowy Liban, 23 miejsca, 14 miejsc dla szyitów, czyli bardzo łatwo możecie zauważyć, że Beka i południowy Liban są zdecydowanie zdominowane przez szyitów. W pozostałych regionach szyici raczej mają taką peryferyjną rolę. Następnie mamy 3 miejsca dla sunnitów, to ponownie są te góry bliżej Doliny Beka, no i Sajda podpada też, dlatego tutaj są te miejsca sunnickie. 2 dla maronitów pod Sajdą, podobnie z katolikami, oni też zamieszkują pod Sajdą, oni się często mieszają albo z szyitami, albo z maronitami w tamtym obszarze. Jedno miejsce dla prawosławnych, to jest bliżej Beki, i jedno miejsce dla druzów, ponownie Beka. Jak widzicie, ten podział wydaje się całkiem logiczny i jeszcze raz chciałbym przypomnieć, że on się nie przekłada bezpośrednio w 100% na partie polityczne. Często może być tak, że macie partię i w ramach tej partii startują reprezentanci kilku grup religijnych. Następnie oni muszą wypełnić te miejsca. Jeśli w danym obszarze, rejonie dana partia uzyska kilka mandatów, no ona musi po prostu uzupełnić według tej kwoty, więc nawet jeśli jacyś politycy, kandydaci lepiej by się sprawdzali lub mają lepszą opinię, są bardziej kompetentni z jakiejś grupy religijnej A, ale premiowana w danym okręgu jest grupa B, no to wtedy musi wejść ta osoba z grupy B i to rodzi tę patologię, mierny, ale wierny lub mierny, ale przypadający pod dane wyznanie. Plusem tego systemu jest, że wymusza do pewnego stopnia kooperację, wymusza do pewnego stopnia porozumiewanie się i te partie nie mogą grać jednoznacznie jednotorowo. One muszą gdzieś dopuszczać do siebie argumenty innych grup religijnych i do pewnego stopnia uwzględniać się w tym wszystkim. Nie w jakiś drastyczny sposób, jak to było wcześniej w okręgach większościowych, bo teraz są proporcjonalne, czyli ile głosów, tyle się potem przekłada na miejsce. Nie znam, jak to jest obliczane, czy to jest metodą D'Hondta, czy jakąś inną, no nie ma to już większego znaczenia w tym wypadku. Mam nadzieję, że ta mapa jeszcze Wam pomoże i utrwalić wiedzę, będzie Wam łatwiej dalej połapać się w tym całym układzie. Dzięki, lecimy dalej. Okej, to tyle drugiej części o systemie politycznym. Przeskakujemy, no już troszeczkę do mięska, przeskakujemy do historii.